Baśń z Iranu. A story from Iran. Ciotka Wilczyca. The Wolf Aunt. Był sobie raz staruszek, który zajmował się zbieraniem krzewów kolczastych, które sprzedawał na opał. There was an old man whose business was to gather thorn bushes for fuel. Miał on jedną żonę i siedem córek i był bardzo biedny. He had one wife and seven daughters and was very poor. Każdego dnia zwykł wychodzić na zbieranie tych krzewów kolczastych, a potem znów szedł wieczorem na bazar i sprzedawał tę porcję krzewów, którą danego dnia przywiózł do domu. Every day that came he used to go out to his thorn gathering, and he used to sell in the bazaar each evening the load of thorns which he had brought back. W tym czasie jego żona i córki pracowały bardzo często, ciężko przędąc wełnę, a za te pieniążki, które zarobili, zaledwie wystarczało im, aby ustrzec się przed głodem. All the while his wife and daughters worked hard at their spinning, and so they were just able with the greatest difficulty to keep from starving.
جاویدان شوی، بالاتر از کیوان شوی، بیرون شوی زین مزبله. ای عاشقان، ای عاشقان،
I tak mijał dzień za dniem, aż pewnego dnia, kiedy tak jak zawsze wyszedł się na zbieranie krzewów kolczastych i wracał bardzo, bardzo późno, so it went on till one day he went out as usual to gather thorns and was very late in coming back. Już dawno wołano na wieczorne modlitwy i on wracał w tym czasie, dźwigając swoją porcję krzewów kolczastych. The call to evening prayer had sounded before he came along on his way home, carrying his load of thorns. I kiedy tak szedł pewną uliczką, jakaś stara kobieta ubrana w swoje wyjściowe ubrania z czarnym nakryciem i białym welonem na twarzy wyszła z drzwi tuż przed nim.
As he came down a certain street, an old woman dressed in her outdoor clothes with a black mantle and white veil came out of a door just in front of him. Jak tylko ujrzała zbieracza krzewów kolczastych, wyszła do przodu i powiedziała: Bracie, gdzie się podziewałeś przez tak długi czas? As soon as she caught sight of the thorn gatherer, she stepped forward and said, Brother, where have you been all this time? Czy mogę być dla ciebie jakimś poświęceniem? Czy mogę ci przynieść jakąś ulgę? Czy mogę umrzeć przed tobą? Och, od lat cię nie widziałam, ani nie słyszałam od ciebie żadnej wiadomości. May I be your sacrifice? May I die before you? It is years since I have heard news of you. Usiądź, wejdź proszę do środka i pozwól mi usłyszeć, jak się czujesz i jak świat cię wykorzystuje. Come in and sit down and let me hear how you are and how the world is using you. Ile tam masz w domu? How many have you at home? Jak zarabiasz na chleb? How do you earn your bread? No wejdź, wejdź, opowiedz mi wszystko. Wylej wszystkie swoje żale. Come in and tell me everything and pour out all your woes. Wtedy on odpowiedział. Then he answered, po prawdzie świat mnie dość ciężko używa. In truth, the world uses me hardly enough. Mam żonę i 7 córek. I have a wife and 7 daughters. Codziennie jestem zmuszony wychodzić i zbierać krzewy kolczaste. Sprzedaję je, żeby wyżywić siebie i je. Every day I am obliged to go out and gather thorns and sell them to feed myself and them. I tak wylewał wszystkie swoje żale i bóle i zmartwienia do uszu tej nowo odkrytej siostry. And so he poured out all his sorrows into the ears of his newly discovered sister.
دوست چه بامداد در گل ما داشت دست.
دوست 40 بانگ داد، در گل ما داشت دست.
Wtedy ona rzekła: Nie bój się, drogi bracie, i nie martw. Jestem bogatą kobietą. Then she spoke, Don't fret, brother dear, and don't worry. I am a rich woman. Mam takie dobra, mam tak wielkie pełne magazyny, mam takie wielkie posiadłości ziemskie i takie bogactwa, a ty przecież jesteś moim własnym bratem. I have such and such goods, such and such storehouses, such and such landed properties, and such and such wealth, and you are my own brother. Kiedy odeszłam z domu, byłeś zaledwie malutkim chłopczykiem, ale nie zmieniłeś się zbytnio. I ja od razu cię rozpoznałam, bo jesteś bardzo podobny do tego dziecka, które ja wciąż pamiętam. When I left home, you were just a little boy, but you haven't changed much, and I still recognized you from your likeness to the child I remember. Bracie, dlaczego masz pracować niewolniczą pracą i dlaczego masz głodować? Brother, why should you slave and starve? Chodź i zamieszkaj ze mną. Żyj spokojniej. Już nie chodź zbierać te krzewy kolczaste więcej. Come and live with me and take it easy. And don't go out gathering thorns anymore. No idź, idź, przyprowadź żonę i wszystkie swoje dzieci. Go off now and bring your wife and all your children. Jak tylko będziesz żył, a Bóg da mi chociaż kęs chleba, to na pewno podzielę się nim z tobą. As long as you live and God gives me a mouthful of bread, we shall share it together.
Po tych słowach staruszka usiadła tam, gdzie stała, podczas gdy zbieracz krzewów kolczastych pospieszył do domu i opowiedział całą historię swej żonie. With that, the old woman seated herself where she was, while the thorn gatherer hurried home and told the whole story to his wife. Naprawdę, moja kochana, Bóg jest dla nas dobry. Truly, my dear, God has been kind to us. Miałem siostrę, a teraz ona się odnalazła. I had a sister and now she is found again. Ona jest bogata i nie ma żadnych krewnych i żadnych dzieci. She is rich and has no relations and no children. Uzgodniliśmy, że ja, ty i nasze córki zamieszkają razem z nią i że ona zapewni nam byt. We have agreed that I, you and our daughters shall go and live with her, and she will provide for us. Wtedy zabrał swoją żonę i córki za rękę i wyruszyli tam, gdzie wciąż siedziała i czekała na nich ciotka, a ona zaprowadziła ich do domu i ugościła bardzo serdecznie. Then she took his wife and daughters by the hand and they went off to where the aunt was sitting waiting. And she carried them all off to her home and made all preparations to entertain them kindly. Dała im wszelkiego rodzaju pyszne jedzenie i wspaniałe ubrania i pomalutku zaczęli przybierać na wadze i czuli się coraz lepiej i byli w dobrym zdrowiu. She gave them every sort of good food in plenty and bought them nice clothes, and little by little they began to put on flesh and became fit and well.
گلشن جنت کنی، تشنه دلان را سوار جانب کوثر
Minął jakiś czas i pewnego dnia żona powiedziała do męża: patrz, kochany, ta twoja siostra okazuje nam tyle dobroci i hojności. Byłoby piękniej, gdybyśmy ugotowali jej jakiś ładny posiłek pewnego dnia i ofiarowali go jej. Some time passed, and one day the wife said to her husband, "Look here, my dear, this sister of yours is showing us so much kindness and generosity. It would be a good thing if we cooked some nice dish someday and sent it to her." On powiedział: co my możemy jej posłać? Przecież nic nie posiadamy. He said, "What can we send? We have nothing." Idź na bazar, powiedziała kobieta. Kup wątrobę i przynieś ją mnie. Ugotuję ją wspaniale i poślemy ją dla twojej siostry. Go off to the bazaar, answered she, and buy a liver and bring it to me. I will cook it very nicely and we will send it to your sister. A więc poszedł na bazar i przyniósł do domu wątrobę. So he went to the bazaar and brought home a liver. Żona obmyła ją dobrze, pocięła na kawałeczki i wspaniale przyrządziła, a potem włożyła do misy. The wife washed it well and cut it up and cooked it nicely and put it in a bowl. Jak tylko nadszedł wieczór, dała to danie swojej małej córeczce i powiedziała: no idź, idź i zanieś to dla twojej cioci. As soon as the evening approached, she gave the dish to her little daughter and said, "Go and carry this to your aunt." Kiedy dziecko dotarło do drzwi cioci i zerknęło przez dziurkę, zanim chciało wejść, zobaczyło, że siostra ojca jest zamieniona w wilczycę i właśnie pożerała jakiegoś mężczyznę. When the child reached her aunt's door, she peeped in before entering and saw that her father's sister had turned into a wolf and was eating a man. Tak się przeraziła, że zemdlała. She gave a start of terror and fainted away.
Matka podbiegła, złapała ją w ramiona i zaprowadziła do pokoju i ocuciła. The mother ran up and caught her in her arms and took her back to their own room and brought her round. Jak tylko dziewczynka doszła do siebie, mama zapytała: co ci się przytrafiło, moje dziecko? As soon as she came to herself, the mother asked, "What happened to you, my child?" Wtedy mała dziewczynka opowiedziała o wszystkim, co widziała. Then the little girl told her what she had seen. Godzinę później mąż przyszedł do domu, a żona powiedziała do niego. An hour later the husband had come home and his wife said to him, Ta twoja siostra, mężu, nie jest człowiekiem. This sister of yours, husband, is not a human being. Ona jest wilczycą, która ubiera ludzkie ciało i ona tu nas sprowadziła, żeby nas utuczyć i nas zjeść. She is a wolf who puts on a human body and she has brought us all here to fatten us and eat us up. Lepiej szybko stąd uciekajmy, jeszcze tej nocy. Come and let's fly from here this very night. Ale mąż odpowiedział. But the husband answered, Jak ci nie wstyd, żono? Shame upon you, wife. I to jest wdzięczność za tą serdeczność ofiarowaną przez moją siostrę? Tak jej się odpłacasz, że nazywasz ją wilczycą? Shame upon you, wife. In return for all the kindness of my sister, you call her a wolf? I cokolwiek by nie powiedziała jego żona, on w ogóle tego nie słuchał i w ogóle w to nie wierzył. And whatever she said, he refused to listen to it or believe it.
Jak tylko nadszedł wieczór i wszyscy poszli spać, żona wstała szybko, obudziła swoje siedem córeczek i wyniosła je z powrotem do starego domu i osiedli tam. As soon as evening was come and everyone had gone to bed, the wife got up quickly, wakened her seven daughters and carried them straight off to their old home and settled down there. Kiedy nadszedł poranek, mąż obudził się i zobaczył, że po żonie i dzieciach nie ma ani śladu. When morning came, the husband woke and saw no sign of his wife and children. Zrozumiał, co się stało, i poszedł do swej siostry i tak zaczął narzekać. Zobacz, zeszłej nocy żona powiedziała mi: twoja siostra jest wilczycą, która zjada ludzi. Chodź i lepiej stąd uciekajmy. Ale ja nie zwracałem w ogóle na to uwagi. He understood what had happened and went to his sister and complained. Look, last night my wife said to me, your sister is a wolf who eats human beings. Come and let's fly from here. But I paid no heed to her. Teraz, kiedy wstałem o poranku, zobaczyłem, że ona uciekła i zabrała ze sobą dzieci. Now, when I get up this morning, I find she has fled and carried off the children. Staruszka nic nie odpowiedziała, ale czekała do wieczora. The old woman said nothing, but waited till evening. Jak tylko zbieracz krzewów kolczastych zasnął, zamieniła się jak poprzednio w wilczycę i podeszła do jego łoża. As soon as the thorn gatherer was asleep, she turned as before into the shape of a wolf and came to his bedside. Powiedziała: cóż, skoro inni uciekli spod moich pazurów, to ja zjem ciebie dzisiejszego wieczora. Well, now as the others have escaped my clutches, I shall eat you tonight.
Powiedz mi, z której strony mam zacząć? Czy od twojej głowy, która jest taka soczysta, czy od twoich stóp, które są takie smakowite? Tell me, which you would rather I did? Eat you down from your head, which is juicy, or up from your feet, which are tasty? Biedny mężczyzna odpowiedział: a zaczynaj od której strony wolisz. The poor man said, do whichever you prefer. Wtedy podarła go na strzępy i zjadła. A gdyby słuchał swojej żony, nigdy by się to nie wydarzyło. Then she tore him in pieces and ate him. And if he had listened to his wife, this would never have happened.
باشد آشفته خوابی.
Bye.